Wokół ostatniego przemówienia papieża wybucha nowy skandal. Słowa wypowiedziane przed całym światem wywołują dyskusję wśród katolików, sugerując zupełnie inny kierunek, niż można by się spodziewać po Rzymie. Wielu mówi o zamieszaniu, inni o prawdziwym konflikcie. Zostańcie ze mną do końca, bo pokażę wam dokładnie, co zostało powiedziane i dlaczego wywołuje to tyle zamieszania. Z Rzymu dotarła kontrowersyjna wiadomość. Podczas niedawnego publicznego wystąpienia papież postanowił zapuścić się w dziedzinę, która nie jest ściśle kościelna – naukę. W ostatnich czasach pojawia się pewien wspólny mianownik – przedstawianie się jako ekspert we wszystkim, nawet w dziedzinach, które nie mają nic wspólnego z podstawową misją następcy Piotra, jaką jest prowadzenie dusz do zbawienia. To właśnie jest krytyka, którą wysuwa wielu katolików. Papież nie mówi o nawróceniu, nie odwołuje się do Ewangelii, ale oddaje się przemówieniom, które brzmią raczej jak konferencja naukowa niż wyznanie wiary. Powodem tej interwencji nie była żadna uroczystość liturgiczna ani przemówienie skierowane do wiernych chrześcijańskich, lecz spotkanie z amerykańskim stowarzyszeniem zajmującym się badaniami nad S L A, które organizuje w Chicago tak zwany Marsz dla Życia. Wydarzenie o wyraźnie świeckim charakterze, skupione wokół medycyny, badań naukowych i aktywizmu społecznego. To właśnie tutaj papież zwrócił się do zgromadzonych, by złożyć im życzenia. Gest, który wielu wydał się co najmniej osobliwy. Nie tyle z powodu jego bliskiej relacji z cierpiącymi, czego nikt nie podważa, ile z powodu faktu, że większa część przemówienia poświęcona była chwaleniu naukowców i badaczy, jakby głównym zadaniem papieża było zachęcanie społeczności naukowej, a nie potwierdzanie prawdziwości Ewangelii. Zaskakujące stwierdzenie, gdyż wydaje się bliższe językowi fundacji filantropijnych niż językowi Kościoła. Sedno przemówienia zbudowano wokół trzech fragmentów, które wzbudziły niemałe zdziwienie. Pierwszym z nich była entuzjastyczna pochwała lekarzy i naukowców, opisywanych niemal jako absolutni bohaterowie misji zbawienia. Papież, który posuwa się tak daleko, by celebrować naukę z takim naciskiem, ryzykuje stworzenie wrażenia, że sam postęp ludzkości może zastąpić dzieło łaski. Ten język rezonuje bardziej z konferencjami filantropijnymi niż z głosem Kościoła. Drugim, jeszcze bardziej zaskakującym momentem było nawiązanie do żydowskiej koncepcji Tikkun Olam, przedstawionej jako zadanie powierzone ludzkości przez Boga w celu udoskonalenia dzieła stworzenia.
W tym miejscu pojawia się najdelikatniejszy punkt. Jest to formuła, która w tradycji rabinicznej, a szczególnie we współczesnym judaizmie postępowym, stała się synonimem aktywizmu społecznego, często powiązanego z ideologicznymi walkami w świecie liberalnym. Słuchanie papieża posługującego się tym wyrażeniem bez wyjaśnienia jego doktrynalnych granic pozostawiło wrażenie niebezpiecznego otwarcia się na język obcy i niejednoznaczny, który przenosi uwagę z odkupienia na ludzkie doskonalenie świata. Wreszcie trzeci fragment wprawił wielu wiernych w zakłopotanie. Papież przytoczył islamski hadis o aniołach, którzy codziennie towarzyszą opiekunom chorych. Również w tym przypadku włączenie odniesienia niezwiązanego z wiarą katolicką bez żadnego rozróżnienia teologicznego pomogło wzmocnić ideę dyskursu synkretycznego, w którym fragmenty różnych religii mieszają się ze sobą, jakby były równorzędne. Metoda ta nie tylko osłabia jasność przekazu katolickiego, ale także grozi wprowadzeniem wiernych w błąd. Ogólnie rzecz biorąc, te trzy elementy, wychwalanie nauki, wezwanie do tikkun olam i odwołanie się do islamu, sprawiły, że przemówienie bardziej przypominało konferencję międzyreligijną niż orędzie papieskie. To właśnie to zamieszanie wywołało krytykę, gdyż pozbawia nauczanie papieża jego zasadniczego zadania – głoszenia prawdy o Chrystusie i konieczności zbawienia dusz. Reakcje były błyskawiczne. Zaraz po opublikowaniu przemówienia kilku wierzących i komentatorów podkreśliło, czego najbardziej brakowało – wyraźnego wezwania do zbawienia dusz. Niemało osób zauważyło, że chociaż oddawano hołd lekarzom, badaczom, a nawet koncepcjom obcym wierze katolickiej, nie wspominano o grzechu pierworodnym, potrzebie nawrócenia ani wiecznym przeznaczeniu człowieka. To właśnie ta cisza była najbardziej uderzająca. Papież mówił o nadziei i ludzkiej bliskości, nie wskazując jednak na jedyną nadzieję, która naprawdę zbawia, tę, która rodzi się z ofiary Chrystusa i życia łaski. Niektórzy komentatorzy otwarcie potępili ryzyko, że taka dyskusja sprowadzi katolicyzm do czystego humanitaryzmu, w którym celem nie jest już wieczne zbawienie, lecz ziemski dobrobyt. Jeden z najmocniejszych punktów został podsumowany w następujący sposób. Dlaczego mówić o aniołach i tajemnicach, a nie wspomnieć o konieczności odkupienia?
Dlaczego wychwalać ulepszanie świata, nie pamiętając, że bez Chrystusa żadne ludzkie dzieło nie może uleczyć głębokich ran człowieka? Stąd bierze się oskarżenie o pusty humanizm, sposób komunikacji, który wydaje się mieć na celu zadowolenie współczesnego świata, a nie poruszanie sumień. A dla katolików, którzy boleśnie doświadczają kryzysu Kościoła, przemówienie to było kolejnym potwierdzeniem tendencji, która woli ustępliwą neutralność od stanowczego głoszenia Ewangelii. Znamienne jest, że wielu mówiło o żenadzie i skandalu. Nie dlatego, że papież okazywał współczucie chorym, co jest dobre i słuszne, ale dlatego, że uczynił to językiem, który odrywał wymiar nadprzyrodzony, zastępując perspektywę życia wiecznego perspektywą doczesnej poprawy. Sednem kontrowersji pozostaje bezpośrednie odniesienie do tak zwanej Tikkun Olam. Dla niewtajemniczonych jest to koncepcja zrodzona w tradycji żydowskiej, która pierwotnie odnosiła się do obowiązku człowieka, by poprzez swoje dzieła przyczyniał się do udoskonalania stworzenia. Jednak w ostatnich dekadach termin ten został pozbawiony konotacji religijnej i przekształcony w prawdziwe hasło polityczne. Szczególnie w Stanach Zjednoczonych, gdzie jest często używane przez bardziej postępowe odłamy judaizmu jako synonim sprawiedliwości społecznej, stając się przy tym hasłem kampanii na rzecz świeckich ideologii i polityki związanej z liberalnym aktywizmem. Nie jest przypadkiem, że osobistości takie jak Barack Obama i Bill Clinton wykorzystywały tę metodę w swoich przemówieniach, aby dotrzeć do amerykańskiego elektoratu żydowskiego. Problem jest zatem nie tylko teologiczny, ale także kulturowy i polityczny. Kiedy papież wspomina o Tikkun Olam bez żadnych wyjaśnień, nie odnosi się po prostu do abstrakcyjnego pojęcia. W rzeczywistości odnosi się do terminu, który dziś przywołuje cały wszechświat światowych wartości. Innymi słowy, jest to koncepcja, która w kręgach postępowych interpretowana jest obecnie jako naprawianie świata poprzez wspieranie ideologicznych przyczyn, które stoją w jawnym konflikcie z prawem naturalnym i nauką Kościoła katolickiego. Z tego powodu użycie przez papieża zwrotu Tikkun Olam nie wydawało się prostą uwerturą kulturową, lecz wysoce problematycznym gestem. Ci, którzy słuchają, nie znając konsekwencji, mogą pomyśleć, że Kościół katolicki przyjmuje ten język i czyni go swoim. W rzeczywistości oznacza to otwarcie drzwi do zsekularyzowanej wizji wiary, w której odkupienie staje się zobowiązaniem społecznym, a wieczne zbawienie jest ważniejsze od budowania lepszego świata według czysto ludzkich kryteriów.
I właśnie z tego powodu tak wielu katolików mówi o zgorszeniu. Nie z powodu nadmiernej sztywności, ale dlatego, że dostrzegają w Tikkun Olam konia trojańskiego, który grozi sekularyzacją ewangelicznego przesłania od wewnątrz. Co o tym myślisz? Jeśli spodobał Ci się film, napisz w komentarzu Amen. Niech Bóg Cię błogosławi.